Uważam, że naprawdę taka melodyjka jak do Friendsów też by się nadawała jako intro, ale takie du, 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 i te wszystkie takie rzeczy, wiesz, że jak się dotykam, jest tu, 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 gonna be this way.
No tak. No one told you like it's gonna be this way. A kiedy będziemy podmieniać te rzeczy, które się pokazują w intrze na inne?
Jak coś fajnego wreszcie nagramy w lesie.
No już były śmieszne momenty. Na przykład ten wczorajszy, wydaje mi się, o M. Night Shyamalan. To było śmieszne, można byłoby to dać do intra.
No ale to jest bez audio.
No ale widać, że się śmieje, tam jest...
Co to było? Co to był za śmiech?
No, że mnie skręca ze śmiechu.
Rozumiem. A, nie skręca ze śmiechu, drodzy państwo.
Auto, które jest skradzione, bo ma zablokowaną kierownicę immobilizerem.
A, nie skręca ze śmiechu. Wow, szybko to... No tu!
Bystrość umysłu, Karol. To wszystko Neomac Forte.
Ale immobilizer, immobilizer to nie jest blokada kierownicy. Immobilizer to jest immobilizer, że gaśnie. A blokada kierownicy to jest blokada kierownicy. Misiu.
Blokuje dopływ paliwa.
No. A co się dzieje, jak się zabraknie paliwa? Co się dzieje stało?
Przełączę na gaz.
Jesteś dzisiaj w ogniu.
Czemu mamy tematy znowu z T V N-u?
No, drodzy Państwo, auto w rowie. Auto w rowie zostawione B M W serii trzy z na- absolutnie najlepszych czasów B M W. W ogóle z przodu jeszcze oryginalne kołpaki.
Zobacz, auto przechylone na lewą stronę. Temat na T V N-ie, przypadek.
Nie sądzę. <laughs> Jesteś w ogniu dzisiaj, doskonały będzie odcinek. Doskonała B M eczka, w ogóle nie bita, nie tłuczona, Niemiec płakał, jak go okradali. Wylądowała w rowie. Ktoś znalazł ten samochód. I za szybą od strony pasażera wciśnięta kartka o treści:
Ogarnę to wieczorem. Pilnowało tego prawie dwa tysiące osób. Znaczy nie, że tam stało dwa tysiące osób, tylko na Facebooku zrobili event, na którym było dwa tysiące osób.
pilnujemy do wieczora.
A zajmujemy się amatorsko driftem, powiedziała osoba, która to auto na w, w rowie zostawiła.
No, zdriftowała.
Ubolewał, że najbliższy tor mają trzysta kilometrów od domu i niestety musimy realizować swoje pasje na ulicach, bo nie ma gdzie. I wylądowało mu auto w rowie.
Obstawiam y, albo jeden sześć benzyna.
A musi być benzyna? Myślisz, że nie może być diesel do driftu?
Może być to też diesel? I w sumie może być to diesel, nie? Bo to jednak Polska.
Wyścig był w poniedziałek, i zako- ale to już ubiegły poniedziałek i zakończył się w rowie o dwudziestej drugiej trzydzieści. Wczoraj około godziny dziewiętnastej ogarnęliśmy traktor i wyciągnęliśmy go pasami.
Dobrze, że nie pasatami.
No.
Ja nie wiem, nie znam się na przepisach, ale jeżeli wjedziesz do rowu, nie? Nie uderzyłeś nikogo, nie uderzyłeś w nic. Wjechałeś po prostu do rowu i zostawiasz ten samochód, co on sprytnie zrobił, tak?
Tak. Tak.
Zostawił karteczkę i tak, i tak dalej. Czyli nie było policji w momencie zdarzenia albo bezpośrednio po nim, na przykład nie mogli sprawdzić, czy ten pan był trzeźwy.
No.
I ja, nie insynuując niczego, ee, pan Kamil D.
Nic. Niczego. Pan Kamil D?
Pan Kamil D., znany wszystkim ścigant z, z nadmorza na południe kraju autostradą, no właśnie też gdyby uciekł ze samochodu po tej lekkiej kolizji, której dokonał, to też nie dałoby się sprawdzić, ile nie miał, czy miał promili we krwi. I ten sympatyczny drifter też się nie dało sprawdzić, no bo potem go dopiero znaleźli, tak?
No a jakby... No, a jakby, a jakby pan Kamil D. zostawił karteczkę, ogarnę to wieczorem?
To by było okej?
To by pokazał, że ma naprawdę spore cojones.
To by było okej.
I taka X sześć stoi na poboczu, ogarnę to wieczorem. I w tym momencie przyjeżdża kilku panów, takich sympatycznych, którzy widzą tą karteczkę, tak się rozglądają. Podpinają szybciutko swój kluczyk do tej X sześć i oni już to ogarnęli teraz.
No.
I odjeżdżając.
No właśnie mówię, no. A może w ogóle całą na lawetę w ogóle to auto wciągnęli i wyjechali.
A na przykład. No to my i, tak, i odsyłają mu es em es a ogarnięte.
Ty, a można tak kraść auta? Nikt, nikt nie wpada na to.
Jak?
Po prostu ładować na lawetę i tak kraść.
Myślisz, że tak się nie kradnie?
Zazwyczaj się kradnie, rozumiem, szach...
O, jak się, jak się kradnie zazwyczaj, Włodek? Jak się...
Szacher, machę, no bierze się kuleczkę, piłeczkę taką tenisową, robi się w niej dziurkę, przykłada się do zamka, wciskasz piłeczkę i otwierasz auto i siadasz i jedziesz.
Włodek, ale ty, ty nie mówisz przypadkiem o kradzieży jakichś Fordów Escortów z lat dziewięćdziesiątych, bo że przykładasz piłeczkę i...
Jak otworzyć samochód piłeczką tenisową?
Dobra, pokaż mi, co to jest za samochód w ogóle? Z jakich lat to jest samochód? Czy będzie... <laughs> Co to za łada jest? Włod! Włod! Stop! Co to jest za fura? A czy próbował na jakimś samochodzie, który nie ma dwustu lat?
Zobacz. No czekaj, zaraz otworzy.
Włod.
No zaraz otworzy!
Włod.
Może trzeba bardziej siły przelo- przełożyć, żeby to wyszło.
Może trzeba, no. <laughs> Wiesz, co było najlepsze? Jakby tak mocował się z tą piłką i na końcu ujęcia jak wyjmuje taki wielki łom, <laughs> wywala szybę. Tak. Aj!
A, mam to. No. <laughs> O.
Co on kanapkę sobie robi?
Z tej piłeczki.
Co on robi? Co to jest? Co? <laughs> Czyli jednak. Ej, poczekaj, daj mi też... Czy, on, czy to jest cegła do piłeczki? To jest jakiś kamień. No bo widziałeś, jak przebił szybę. To jest jakiś wielki kamień chyba. Co on wziął? Tak! No.
To co ty powiedziałeś?
To jest w pełni legitny sposób włamania się do samochodu. Jak piłeczką nie działa, to po prostu przymocuj. Ale, ale podoba mi się jego poczucie humoru, że tą piłeczkę przytajpował do kamienia jednak, nie? Ja wiem, jak auto da się tak otworzyć. Fordy. Tylko po co?
Skoro Fordów i tak nie ma po co kraść, bo Fordów się nie kradnie.
Ci, którzy się interesują motoryzacją, może, mogą znać taki fanpage na Facebooku, który nazywa się Cytryn i Gumiak. Tam są najlepsi mechanicy w całej Polsce.
A ty tak na żarty mówisz.
Samochodowi, nie mówię poważnie. I oni mają kilka zasad, niewiele, ale jedną z tych zasad jest to, że nie naprawiają Fordów. Czemu? Bo to dotyczy starego, um, staropolskiego przysłowia, że Ford gówno wort.
Bo, no czemu? No. Tak jak prawo Pascala.
A druga część, a druga część tego przysłowia? A Fiat to jego...
Bret.
Ktoś Forda Mondeo Kombi. W ogóle chciałbym powiedzieć, że z boku, jakbym nie wiedział, że to jest Ford, bardzo ładne auto.
Ale... No bo to jest S T.
No i ktoś ukradł tego Forda.
Przy drodze trzysta trzydzieści jeden.
Chyba, ja nie wiem, zakładam, no bo jednak samochody kradnie się nocą, nie? Tak mniemam.
A ty skąd wiesz?
No i ktoś tego Mondziaka ukradł. Zakładam, że nocą i po prostu on chyba, ta osoba nie wiedziała, co kradnie. Takie jest moje podejście do tej sytuacji. Nie wiedziała, co kradnie, bo to szybko, szybko, wiesz, dobra, kradnę jakieś auto, nie? Szybko, szybko, wiesz, chodził z tym pilotem, wiesz, i tak, które zadziała?
Nie, tak się nie kradnie aut.
Tak się chodzi, chodzi tak, które zadziała, które zadziała.
To <laughs> nie jest tak, że dzisiaj ukradnę jakieś auto.
Meme review.
Wychodzę z domu, idę ukraść jakieś auto.
Ten nic, niczego nieświadomy złodziej jedzie, wiesz, i ciśnie po tych Polkowicach i nagle Ponieważ jest ciemno i miał zaparowane okulary, nie zauważył, że jedzie Fordem.
Nie. Nie zauważył, że
I co każdy normalny człowiek w tej sytuacji by zrobił? Co zrobił ten mężczyzna?
odstawiłby tego Forda.
Zatrzymał się w lesie i porzucił pojazd.
Też bym tak zrobił. Bo po co sobie kłopotów robić? Po co sobie, no, jeszcze, wiesz, pluć w twarz. Bo może jest tak, że on ten samochód kradł nie dla samochodu, tylko może w tym...
<laughs> Tylko dlaczego? Dla komfortu jazdy Fordem?
Może w tym samochodzie były ważne papiery.
Papiery z serwisu, gdzie był pewnie tydzień temu, nie?
W sensie, co było robione, bo go ciekawiło. <laughs> Ale to nie jest tak, ale ty szkalujesz Fordy, Karol.
Nie szkaluję Fordem. Mia- miałem...
I, i Ford nas pozwie teraz na pięćdziesiąt tysięcy.
W moim rodzinnym domu było kilka Fordów, mój drogi. Jeździłem, jeździłem stary, jeździłem Fordem Focusem, jeździłem Fordem Escortem, jeździłem Fordem innym Escortem, jeździłem nawet Fordem Sierrą.
O, to jest fajne. To jest ten, co w, w Top Gearze uznali, że to fajne auto jest.
Tylko w latach osiemdziesiątych, pamiętajmy o tym, nie?
No.
No nie, no żartuję, Ford, marka jak marka, ale...
Normalna marka jak marka, norm...
Ale czemu się nie można ponabijać w takim razie?
Bo nie można.
Skoro to jest marka jak marka, to czemu się nie można ponabijać?
Bo, bo ludzie mają te samochody i nie chcą, żeby się z nich inni śmiali.
No właśnie, popatrz, jedni ludzie je mają, drudzy ludzie je kradną i ich nie chcą. <laughs> Drodzy Państwo, nadsyłacie maile, a to ja może jednak może oficer specjalny przeczyta ten mail, dobrze? Żeby nie było wiadomo, od kogo przyszedł i tego też nie dawać, proszę, bo tu już jeszcze, jeszcze jestem Karolem, jeszcze jestem Karolem, ale już się przeistoczyłem sobie z zamaskowanym głosem. Aleksandra pisze. W Stowarzyszeniu Pomocy Królikom przebywa królik o imieniu Włodek, odebrany z tragicznych warunków przez wolontariuszkę Monikę. Przypadek? Mamy tutaj załączony materiał dowodowy, tutaj na zdjęciu Włodek.
Włodek.
<laughs> Ale zajebisty Włodek, nie? No w ogóle patrz, jaki fajny Włodek. Ej, odebrany przez Monikę, no to jest piękne.
Ale kurde... Ale Nina by się tak cieszyła z tego Włodka. Ma taki filmik, jak tak daje królikowi jeść, tak króliku, kom kom.
No. Tak? O. Króliku jest?
Kom kom. Zjada! Kurde, królik Włodek znaleziony przez Monikę?
Ale... No, no tak jest napisane.
No jest to, jest to, jest to, jest to śmieszne. I to i można go kupić, adoptować?
No. Nie, wzięła go już Monika.
A... Może nie będzie chciała go trzymać, może go będzie chciała oddać.
No wiesz, no ale to wtedy już będzie rozwód.
Jak się w końcu przekona.
A, bo mówimy o tamtej Monice. A nie skomentowałeś w ogóle co z tym, to co, fajnie?
No jak powiedziałem, że fajny królik?
Przypadek? Aha, dzięki, fajnie.
A co miałem? Czekaj. No, no co?
Nie, no git. Nie, no git, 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 skomentowałeś, jest okej. Dziękuję bardzo.
Odebrany?
Już nic nie potrzebuję od ciebie więcej.
Super.
To jest w ogóle limit słów wyczerpany już na ten odcinek. Jest super, Włodek. Jest super, dziękuję ci bardzo. Dziękuję bardzo Włodkowi za to, że jest królikiem oraz prowadzącym lekko stronniczy. Dziękuję wszystkim kierowcom Fordów. Jak mnie zobaczycie kiedyś na ulicy, nie trąbcie na mnie jadąc Fordem, tylko dlatego, że wy macie Forda. Fordy są spoko. Jest git.
A ty jakie masz auto? Jakiej marki? Toyota.
Toyota.
No to, to też taka marka taka...
No to jest taka marka... A, drodzy Państwo, przy tym całym szaleństwie, które właśnie obejrzeliście, proszę was bardzo. Ludzie, <laughs> pozostańcie.
Jeśli, jeśli ty ileś, jeśli ileś dla was znaczy.
Jeśli tyle dla was znaczy, to pozostańcie, proszę.
Lekko.
Stronniczy.
Stronni ludzie.
Ludź.
dwudziestego ósmego sierpnia w godzinach wczesnoporannych e, nasza jednostka odnalazła samochód marki gówno... A, przepraszam, Ford e, w lesie znajdującym się e, obok pobliskiej drogi numer trzysta trzydzieści jeden. Dzięki brawurowej akcji naszej jednostki udało się przetransportować ten samochód w jednym kawałku z powrotem, co było trudne, bo jak wiemy, chodzi o samochód marki
On był w jednym kawałku. <laughs> Jaki? Czy nie przejdzie panu przez usta? Na jakiej marki był samochód?
Mondeo.
Nie, to jest model. Wiemy już, czy samochód był w jednej części, czy klejony z dwóch.
Bez różnicy. Tak samo chuj się jechało. Ściągało w lewo.
<laughs> Ściągało w lewo. Ale to może ściągało, bo zbieżność była niezrobiona.
No, może. No może nigdy nie była zrobiona nawet w fabryce.